Unboxing nowego fioletowego iPhone'a 12 mamy już za sobą, natomiast nie jest to jedyna nowość, którą Apple ostatnio pokazało, ze względu na to, że pokazali oni wreszcie swoje lokalizatory, czyli popularne AirTagi. I jak widzicie, ja sobie kupiłem taki czteropak kosztujący trochę ponad 550 zł. Natomiast cena samego AirTaga nie jest tak skandaliczna jak cena akcesoriów, które do nich są, ze względu na to, że za sam ten pasek zapłaciłem tyle, ile za pojedynczego AirTaga, czyli 159 zł. Moim zdaniem to jest mega przeginka, bo ja nie wiem i nie chcę nawet wiedzieć, co musiałby robić ten pasek, żeby stwierdzić, że tak, to jest dobry wybór, żeby kupić sobie po prostu taki oryginalny pasek od Apple'a i jeszcze w ogóle zainwestować w jakieś takie cztery, a to są w zasadzie jedne z tańszych, ze względu na to, że jak sobie weźmiecie jakiś skórzany, to on potrafi kosztować nawet 200-250 zł, więc tutaj tak naprawdę potwierdza się moja teza w kontekście tego, że Apple nieźle odleciało na przestrzeni ostatnich lat, jeśli chodzi o ceny swoich akcesoriów, komponentów, czy też po prostu rozbudowy swoich sprzętów, na przykład jakiś dodatkowy RAM, dyski i tak dalej, ze względu na to, że tam po prostu zdziera ile może. Ale pocieszające jest też to, że udało mi się znaleźć alternatywy, czyli podróbki na AliExpress tych pasków. Kupiłem sobie kilka za 7 zł, coś koło tego. Myślę, że za kilka dni to przyjdzie, więc w finalnym filmie z tymi AirTagami będę chciał dla Was je porównać. Natomiast jeśli Wy chcecie już zaryzykować te niezbyt ogromne pieniądze, tak bym to ujął, te kilka dolarów, to też możecie oczywiście sobie kupić takie nakładki, takie klipsy. Linka macie oczywiście w opisie tego filmu. Natomiast w dzisiejszym filmie, tak jak Wam mówię, to ma być bardziej taki unboxing, takie wrażenie na gorąco, a także powiedzenie Wam, jak to wszystko działa, bo zauważyłem, że wiele osób pyta w komentarzach, czy po prostu gdzieś tam na Facebooku mnie, o co chodzi w ogóle z tymi AirTagami, jak to działa i czy na przykład możemy śledzić swojego partnera, swoją partnerkę. W lepszym wypadku niektóre osoby pytały mnie, czy mogą po prostu śledzić za pomocą tego AirTaga swoje zwierzątko. Także w dzisiejszym filmie będę chciał na te pytania Wam odpowiedzieć. I nim przejdziemy do samego rozpakowania tych AirTagów, jeszcze chciałem Wam przypomnieć, że cały czas czekam, w zasadzie do 7 maja, żeby wybrać wśród swoich obserwujących 4 osoby, którym wręczę te ładowarki do telefonów czy innych urządzeń, niezależnie czy macie iPhone'a czy Androida. Myślę, że takie rzeczy mogą Wam się przydać. Wystarczy mnie zaobserwować na Instagramie, linka macie w opisie tego filmu. Natomiast przechodząc do samego pudełeczka, przeciągamy sobie tą folię. Naprawdę długo, długo musieliśmy czekać na te akcesoria. Wszystkie firmy już zdążyły to pokazać. Samsung ostatnio też to zaprezentował. No i Apple dołącza do tego grona. Jak widzicie, no całkiem ciekawie to wygląda. Wygląda to jak po prostu takie guziczki. Tu są takie małe lokalizatory, które możecie sobie przyczepić, przykleić albo zawiesić właśnie na jakichś rzeczach, aby móc je po prostu w dogodny sposób i szybki przede wszystkim lokalizować. Tak jak Wam mówiłem, za ten czteropak płaciłem nieco ponad 550 zł. W zestawie generalnie tym czteropaku Bardziej się to opłaca, natomiast przypuszczam, że w takich normalnych sklepach będą różne promocje, także zalinkuję Wam do tych wszystkich sieciówek, gdzie one się mogą po prostu pojawiać, warto to obserwować. Ja je będę chciał przyczepić do różnych rzeczy, żeby zobaczyć po prostu mniej więcej, jak wygląda lokalizowanie tego w praktyce. Myślę, że za kilka dni podzielę się z Wami takimi moimi refleksjami już po dłuższym po prostu korzystaniu. Teraz na szybko, żeby też zaspokoić takie pierwsze oczekiwania, od razu sobie to przetestuję i sparuję przede wszystkim z moim iPhone'em. To akurat, co mnie denerwuje w tym rozwiązaniu, co na przykład też miał Samsung u siebie, to jest to, że tam chociaż była jakaś dziurka, przez którą mogliście przeprowadzić jakiś sznurek, whatever. Tutaj jest wszystko tak zabudowane, że bez specjalnego klipsa, obojętnie już jakiego, czy oryginalnego, czy podróbki, niestety nic się nie będzie dało zrobić. Jak sobie ściągniemy tą folię, to ukazuje nam się taki plastik. No czuć, że to jest dosyć jakościowy plastik, natomiast z tyłu mamy po prostu taki żeton, który musimy przekręcić w momencie, w którym chcemy na przykład wymienić baterię. Także można powiedzieć, że to jest trochę taki większy guzik. Jeśli macie jakąś marynarkę, to tam często są po prostu takie guziki, to jest tej wielkości. Natomiast mam tutaj ten oryginalny po prostu pasek, który też chcę przetestować pod kątem po prostu, czy on faktycznie może być wart tyle pieniędzy, ale na 99% daję sobie rękę uciąć, że nie, że na pewno to tyle nie będzie warte. I mówię to też ze swojego doświadczenia, ze względu na to, że jakiś czas temu nagrałem dla Was film, jakich pasków do Apple Watcha używam i ja tak naprawdę mam jeden czy dwa oryginalne paski, a reszta, te kilkanaście innych pasków, których używam naprzemiennie, to są czyste po prostu podróbki z AliExpress za 10, 15, 20 zł i nigdy, przenigdy już bym nie kupił po prostu oryginalnego za 200-300 zł i sądzę niestety, że tutaj będzie podobnie. Chociaż powiem Wam szczerze, jak sobie trochę tak teraz macam, że ten pasek nie wygląda mi na taką rzecz, której się nie da rozwalić dosyć szybko. A to może być o tyle kluczowe, że jak często będziecie chodzić po prostu z takim paskiem, to w momencie, w którym będziecie go zapinać na przykład do kluczyków, on może Wam się niestety niszczyć. I mam wrażenie, że to tutaj długo nam nie przetrwa. Z tego co wiem, bateria w AirTagu ma przetrwać rok, natomiast to ja powiem Wam szczerze, że wątpię, że przetrwa rok w takich normalnych warunkach, jak to będziecie gdzieś tam sobie wrzucać, luźno z tym chodzić, nie będziecie po prostu za bardzo się tym przejmować, no bo umówmy się, przyklejamy taką rzecz nie po to, żeby ją pielęgnować i w ogóle wystawiać w jakiejś kapliczce. Nie musimy o nią dbać, nie musimy o niej pamiętać, no bo jakbyśmy mieli tak dbać i pamiętać, to po co w ogóle kupować coś takiego, co ma nam przypominać o lokalizacji, gdzie co jest? Czy to wygląda jakoś zjawiskowo? No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Generalnie mam wrażenie, ale to dopiero wyjdzie za grube, grube miesiące, że niestety ten breloczek może nie okazać się zbyt najtrwalszym i szczerze mówiąc wątpię, że obejdzie się bez zamienników, a kupować co, nie wiem, kilka Taki pasek za 150 czy 200 zł. No sami musicie przyznać, czy to nie jest trochę bez sensu. Samo parowanie tego urządzenia wygląda w następujący sposób, że wasz iPhone powinien od razu wykryć wam tego AirTaga i tak się też stało w moim przypadku. Jak widzicie, klikacie sobie po prostu połącz, rejestrujecie sobie ten AirTag na swoim koncie, żebyście mieli po prostu dostęp do lokalizacji nie tylko z poziomu iPhone'a, ale też ze strony iCloud i to jest o tyle dobrze przemyślane, że gdybyście zgubili, no ja nie wiem, bagaż i telefon osobno, to i tak będziecie mogli namierzyć sobie po prostu ten bagaż, nie będziecie musieli specjalnie iść po prostu po waszego iPhone'a. Jeśli chcecie z kolei po prostu go zlokalizować, to musicie wejść w program lokalizator. Jak sobie wejdziecie w lokalizację tego konkretnego przedmiotu, to od razu wam się też pokazuje podgląd, ile jest baterii w lewym górnym rogu. Natomiast jeśli chcielibyście go znaleźć, ale na przykład byłby w waszym pokoju, gdzie macie dużo szafek, dużo jakichś zakamarków i to, że ten brelok gdzieś gra, nie do końca wam wystarcza, to w przypadku iPhone'ów 11 i nowszych, tylko jakby to tych dotyczy, jesteście w stanie używać tej aplikacji lokalizator z dodatkowymi takimi fajnymi funkcjami, które można by trochę porównać do gry ciepło-zimno, czyli iPhone wam po prostu idealnie pokazuje, czy się zbliżacie w danym miejscu do tego breloka, czy też nie. No więc jak sobie klikniecie po prostu w tą lokalizację znajdź, pokazuje wam się taki interfejs, który idealnie tak naprawdę przybliża was do tego lokalizatora i też w odpowiednim momencie jakby drga. Ale jeśli nawet byście nie umieli go zlokalizować, to oczywiście też możecie sobie po prostu wyzwolić dźwięk na nim, więc myślę, że to jest naprawdę sensownie zaprojektowane. No i podsumowując te wszystkie rzeczy, które możecie sterować stąd, jeśli byście zgubili na przykład tego AirTaga, to też możecie oczywiście na nim włączyć tryb utracony. Natomiast tu może się pojawić bardzo proste pytanie, a mianowicie, czy ten brelok jest warty więcej aniżeli inne breloki, takie typowe lokalizatory Bluetooth z Allegro, które kosztują kilkanaście, kilkadziesiąt złotych. Na takie stuprocentowe odpowiedzenie na pytanie, co ja bym wybrał w jakimś tam przypadku przy konkretnej osobie, to jeszcze przyjdzie czas z finalnym testem tego urządzenia. Natomiast to, co wyróżnia na przykład tego AirTaga i to, co wyróżnia też inne lokalizatory, na przykład ten od Samsunga, to to, że one działają w pewnej sieci, a mianowicie na przykładzie Apple to działa w ten sposób, ten lokalizator będzie też jakby odnajdywany w sposób szyfrowany, totalnie bezpieczny dla waszej prywatności przez inne iPhony, przez co on tak naprawdę nie ogranicza się tylko do sygnału Bluetooth, który oczywiście ma jakiś ograniczony po prostu zasięg do kilkunastu, kilkudziesięciu metrów maksymalnie, ale jesteście w stanie namierzyć go z dużo dalszej odległości tylko przez to, że w obrębie tego klipsa pojawi się ktoś, kto ma po prostu iPhone'a z tą aplikacją lokalizator. I okej, takie wprowadzenie do AirTagsów mamy już za sobą, natomiast teraz odpowiem na kilka takich często pojawiających się pytań w internecie, które widzę, że wiele osób nurtują.
A mianowicie przede wszystkim jak ładuje się to cudo. Ano to cudo ładuje się poprzez klasyczną baterię C2032, bodajże ona tak się nazywa. Kupicie ją w każdym kiosku za kilka złotych maksymalnie. Przekręcacie te dolne wieczko i wymieniacie po prostu tą baterię. Apple twierdzi, tak podaje na swojej stronie, że powinno wytrzymać to urządzenie na jakby tej jednej baterii przez około jeden rok czasu. Tak samo urządzenie to ma certyfikat IP67, więc do 1,5 godziny do 1 metra powinno nawet wytrzymać pod wodą, ale tutaj bardziej oczywiście chodzi o jakieś przypadkowe zalania, czy noszenie tego urządzenia gdzieś na wierzchu, jak na przykład leje deszcz, wtedy nic nie powinno się stać. Ale oczywiście nie mogło też zabraknąć pytań dotyczących tego, czy można śledzić na przykład swoje zwierzątko, albo w gorszych wariantach, można powiedzieć mniej eleganckich, czy można na przykład śledzić swoją żonę, partnera, dziewczynę, kogokolwiek. W pierwszym przypadku nie jest to groźne, no i możecie sobie przyczepić po prostu ten brelok do zwierzątka i w momencie, w którym będzie on w zasięgu Bluetootha, no to będzie go wykrywał, natomiast w momencie, w którym go stracicie jakby z pola widzenia i z pola jakby Bluetootha, no to nie znajdzie wam tego zwierzątka, chyba że ktoś w okolicy tego właśnie, na przykład waszego pieska, pojawi się z iPhone'em i wtedy wam się wyśle, a raczej pokaże też komunikat, że wasz pies jest w tym miejscu, no bo tutaj też został jakby zarejestrowany inny iPhone, który go wykrył. Natomiast jeśli chodzi o ludzi, no to tutaj Apple poszło jakby krok dalej i zabezpieczyło sytuację, w której ktoś chce po prostu kogoś śledzić za pomocą takiego cacka, nie wiem, włożyć mu specjalnie do torby, tudzież przykleić gdzieś do auta. Generalnie Apple na swojej stronie internetowej tłumaczy, że w momencie, w którym taki brelok oddali się za daleko od swojego właściciela, to on co jakiś czas może wysyłać sygnały dźwiękowe, więc od razu tak naprawdę możemy usłyszeć, że mamy w pobliżu coś takiego. Natomiast nawet jeśli nie usłyszymy, że ten brelok jest koło nas, to na telefonie, niezależnie czy to z iOS-em, czy nie z iOS-em, wyskoczy Wam komunikat za pośrednictwem jakby technologii NFC, który Was powiadomi, że taki brelok jest wokół Was. Dzięki czemu wyskoczy Wam też link jakby do strony, na której będą informacje o właścicielu tego breloka, więc od razu zobaczycie, kto tak naprawdę Wam go podrzucił, albo no w lepszym wypadku po prostu się gdzieś zagubił, na przykład jesteście u kogoś u znajomych, wpadnie Wam taki brelok przypadkowo, no to wiecie, że musicie go po prostu zwrócić. Ale część osób też pytała o to, czy działa to na zasadzie lokalizatora GPS, czyli mamy jakby na bieżąco wysyłany sygnał i po prostu możemy kogoś, nie wiem, gonić po mieście. Nie, nic takiego nie ma miejsca. Generalnie to wygląda w ten sposób, że co jakiś czas jest aktualizowana ta pozycja, więc ciężko jakby w takim czasie rzeczywistym będzie po prostu kogoś namierzyć. Także jakbym miał podsumować samą funkcjonalność tego AirTaga bez jakby jego całościowego ocenienia, bo to zrobię w następnym wideo, to bym powiedział po prostu, to jest naprawdę fajne urządzenie do lokalizowania przedmiotów, natomiast absolutnie nie da się po prostu wykorzystywać tego do jakby takiego nielegalnego namierzania ludzi, tudzież śledzenia ich. Jeśli mielibyście jeszcze jakieś inne pytania, to śmiało piszcie pod tym wideo, co mam sprawdzić, co mam przetestować. Ja będę chciał to w normalny sposób przetestować w najbliższych dniach, ale też trochę inny, aniżeli taki normalny, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dam wam znać w tym finalnym wideo. No i pamiętajcie też o tym, że na Instagramie rozdaję ładowarki, także jeśli byście chcieli, to mi wystarczy tam zaobserwować I będziecie mieli szansę, żeby tego 7 maja zostać wybranym, żebym wam po prostu przekazał taką nagrodę. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!